Witam serdecznie, Pasieka Rafała Kowalczyka, 27 luty, tak? 27 luty, a my sadzimy spóźnione krokusy z moim pomocnikiem.
Cześć!
Dawaj, dawaj, się nie obijaj, tylko dawaj.
Co za mutność.
Rozsypujemy piaseczek, czarnoziem, bo tu jak widać jest ziemia pod spodem pszenno-jałowcowa, kurpiowski piasek.
Kocham kurpie!
No pewnie, że tak. A to są efekty naszego sadzenia jesienią.
Rudy!
Krokusiki niedługo będą kwitły. Nasze
Kocham krokusy!
pszczółki będą miały co zbierać. Układaj szybko, bo zaraz będziemy zasypywali. Maki posadzone, żeby się same siały. O, tutaj też maki przyniesione. Pszczółki sobie latają z jednej strony, z drugiej strony.
Z drugiej strony
Tutaj na łące kwietnej mamy posiany rzepak. Co będzie rzepaku, to będzie, co nie będzie, to odsiejemy coś innego później. Rzepak nie rozwinął rozet swoich na jesieni, ponieważ był późno siany, bo w październiku, wrzesień, koniec września, początek października, jednak przetrwał. Będzie kwitł, tylko pewnie będzie kwitł gdzieś w połowie maja. Tak to wygląda u mnie przed ulami na pasieczysku, gdzie będę miał rodziny reprodukcyjne i wychowujące. Pszczółki pracują elegancko, pyłku noszą niesamowite ilości. Dzisiaj już drugi dzień, jak pracują z pyłkiem. Leszczyna i wierzba. Leszczyna i wierzba pyłkują, a my sadzimy krokusy. Zakwitną pewnie, tylko że później, za jakieś 2 tygodnie. Te, co teraz sadzimy, bo mają fajne, fajne kiełki. Jeszcze tutaj na tej burcie jest wysadzone. Tutaj i tam na burcie jest wysadzone z 800 sztuk.
Też nie będzie mógł.
600 sztuk, 800 sztuk i tulipana chyba 400 w tym roku, więc 400 kwiatków będziemy sprzedawać na kwieciarnię.
To.
Tak? I tutaj też już kiełki ładne puszczone, żeby pszczółki miały różnorodny pyłek. O, tu już widać tulipany. Ładnie wychodzą. Tutaj, tu tulipany. Czosnek niedźwiedzi. I co jeszcze było kupowane? Jak te niebieskie się nazywały? Nie wiem, trudno powiedzieć. Jeszcze było 200 sztuk jakiegoś innego kwiatka posadzonego, z którego też pszczółki lubią zbierać. O.
Trzeba dobrze się wpatrzeć, ale będziemy nagrywali, jak będzie to kwitło. Tu tulipan, tu tulipan, tu tulipan. <clears throat> Tak to wygląda. Ruszaj się, mój pomocniku. Malinki przykopcowane, jeszcze nie posadzone, też będą posadzone na wiosnę. Pozdrawiam serdecznie.
Zbliża się wiosna.
Tak? Będzie miodzik świeży.
Pyszniutki.
Od polskiego pszczelarza, nie?
I od nas.
Pewnie, że tak. Zapraszamy.
Tylko nie.